No witam i zapraszam na ostatni odcinek z serii Pograjmy w Blue Shift, w którym to odcinku będę podsumowywał dość skromną fabułę rozszerzenia Blue Shift. No ale gdybym opowiadał tylko o samej fabule, to ten film trwałby jakieś pięć minut. W takim razie oprócz fabuły poruszę również inne, powiązane z tym rozszerzeniem tematy. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym Was poinformować, a być może nawet i zaprosić do pewnego eventu. I jest to informacja dla wszystkich Was, którzy posiadają konto na Steamie. Event ten nazywa się Breaking the Bar Count i będzie on polegał na pobiciu rekordu ilości graczy, którzy w tym samym momencie spędzali czas z grą Half-Life dwa. Bardzo mało informacji znalazłem na temat tego eventu, dlatego też nie wiem, czy jest to coś potwierdzonego, czy też czy jest to coś, co na pewno ma się wydarzyć. Niemniej jednak wszędzie podawana jest data czternastego sierpnia o godzinie piętnastej czasu uniwersalnego, czyli w Polsce będzie to godzina siedemnasta. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli faktycznie ten event się wydarzy, to ja bym dołączył. Ale jeżeli oglądacie ten film kilka miesięcy, powiedzmy, po jego publikacji i do tej pory nie wydarzyła się żadna akcja mająca na celu pobicie rekordu ilości graczy spędzających czas z tą grą, czy też coś w tym stylu, no to przepraszam, ale wprowadziłem was w błąd. Innymi słowy, zobaczymy. A teraz powracamy do tematu tego filmu. Blue Shift. Nowy dodatek, a co za tym idzie, nowa fabuła i nowi bohaterowie. Oraz ta sama Black Mesa. Choć darzę to rozszerzenie pewną sympatią, no to skłamałbym bardzo mocno mówiąc, iż Blue Shift reprezentuje ten sam poziom co Opposing Force. Pod kątem fabularnym Blue Shift nie wprowadza jakoś wielu nowinek i całą fabułę tego rozszerzenia da się podsumować bardzo krótko. Do czego teraz przejdę, zaczynając od naszego głównego bohatera, a więc Barney Calhoun, przyjaciel Gordona Freemana, będący białym mężczyzną o czarnych włosach i piwnych oczach. Okej? Nie brązowych, tylko piwnych. W trakcie gry dowiadujemy się, iż nasz bohater jest ochroniarzem w placówce naukowej Black Mesa oraz że posiada w tej placówce trzeci poziom upoważnienia. W grach Half-Life i w rozszerzeniu Opposing Force, oprócz informacji o wykształceniu, jakie posiadali nasi główni bohaterowie oraz oprócz zawodu, jaki pełnili, dowiadywaliśmy się także, ile mieli lat. No ale Blue Shift nie udzielił nam informacji co do wieku Barneya. Dlatego też w związku z tym teraz postaramy się wiek naszego bohatera wydedukować. No to zacznijmy od tego, że na pewno jest to osoba dorosła, bo w Stanach Zjednoczonych, aby pełnić zawód ochroniarza, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat.
Na początku gry dowiadujemy się, iż nasz bohater przez dwa lata uczęszczał na studia Martison College, zatem jeżeli uznamy, iż tuż po liceum wybrał się na te studia, no to doliczamy dwa lata. Ponadto do Barneya możemy odnieść ten cytat.
Hey, catch me later, I'll buy you a beer.
Mhm. Hej, złap mnie później, postawię ci piwo. W stanie Nowy Meksyk i w stanie Arizona możemy legalnie nabyć alkohol, mając ukończone dwadzieścia jeden lat. I tyle możemy wydedukować na samą logikę. Natomiast co do reszty, no jedyna wskazówka co do wieku naszego głównego bohatera to okładka rozszerzenia Blue Shift, bo zapewne przedstawiony jest na niej właśnie nasz Barney. No to tak, ciężko stwierdzić, iż jest to osoba w wieku średnim, no i powiedziałbym, że raczej trzydziestu lat nasz Barney jeszcze nie ukończył. Nie powiedziałbym też, że jest to jakaś wczesna dwudziestka, no ale też nie powiedziałbym, że ewidentnie Barneyowi bliżej do pięćdziesiątki niż do zera. Otrzymujemy zatem taki zakres wiekowy. No i to by się pokrywało dosyć realistycznie, bo jak pamiętamy, nasz główny bohater jest przyjacielem Gordona Freemana. Gordon Freeman ma dwadzieścia siedem lat, a skoro ci dwaj są przyjaciółmi, no to zapewne są w podobnym wieku. Dokładny wiek Barneya w Half-Life Blue Shift nie jest znany. Niemniej jednak w remake'ach Blue Shift oraz wedle dedukcji innych osób, które siedzą w uniwersum Half-Life, Barney w Half-Life Blue Shift ma dwadzieścia pięć lat. Jeżeli natomiast chodzi o przygody, jakich doświadcza nasz protagonista, no to to jest ta sama historia co w Half-Life czy też w Opposing Force. A więc placówka naukowa i nieudany eksperyment, który doprowadza do tego, iż na placówkę napadają kosmici. A personel tej placówki jest zmuszony do walki zarówno z tymi kosmitami, jak i z żołnierzami, którzy starają się pozamiatać wszystkie dowody. Z taką różnicą jednak, że fabuła w Half-Life i w Opposing Force polegała na uratowaniu świata przed tymi kosmitami, a w Blue Shift fabuła polega na ucieczce. No i w Blue Shift też nie poznajemy żadnych nowych, nieodkrytych jeszcze sektorów w placówce naukowej Black Mesa, ale za to poznajemy nowe zakamarki już znanych przez nas sektorów. Na przykład sektoru B, C albo G. No i także odnajdujemy stare laboratoria teleportacyjne, które powstały jeszcze przed erą komputerów osobistych. No a przede wszystkim odwiedzamy Xen. A nasze zmagania są wynagradzane szczęśliwym zakończeniem. No i też dzięki Blue Shift nieco lepiej poznaliśmy dość enigmatyczny proces tworzenia portali, który to teraz pokrótce objaśnię. Istotne dla fabuły to nie jest, ale według mnie jest to dość ciekawe. A więc tak, aby dostać się do Xen i z powrotem, nie potrzeba żadnych kryształów. Wystarczy technologia, jaką dysponuje Black Mesa. Ale aby otworzyć kontrolowany portal, który prowadziłby z jednego miejsca na Ziemi do drugiego, no to potrzebne jest tutaj już pośrednictwo kryształów pochodzących z Xen. A dlatego, że kryształy te posiadają w sobie cząsteczki o ujemnej masie.
tak zwanej antymasie. No i też tutaj warto wspomnieć o tym, iż urządzenie, do jakiego Gordon wepchnął próbkę kryształu w Half-Life, nazywa się właśnie spektrometr antymasy. I wygląda na to, że te cząsteczki o ujemnej masie znajdujące się w kryształach pochodzących z Xen stanowią główny i newralgiczny element, jeżeli chodzi o kreację portali. Pokrywa się to z prawdziwymi teoriami odnośnie do ujemnej masy, ponieważ nawet na polskiej Wikipedii można znaleźć informację o tym, iż istnieje hipoteza mówiąca, że gdyby ujemna masa istniała, to mogłaby ona służyć jako furtka do otwarcia tunelu czasoprzestrzennego, czyli innymi słowy do teleportacji. Natomiast sam proces kreacji portali wygląda tak. Kryształ pochodzący z Xen jest potraktowany promieniem aparatury. I kiedy to się dzieje, no to występuje rezonans. I przez to, że ten rezonans występuje, no to w jego obrębie jest możliwe utworzenie kontrolowanego portalu prowadzącego z jednego miejsca do drugiego. Z tym, że kluczowym słowem jest tutaj słowo kontrolowanego. Jak pamiętamy, w Half-Life po wepchnięciu kryształu w promień wystąpiła katastrofa. A to dlatego, że próbka tego kryształu była bardzo niestabilna i została potraktowana promieniem, który wymusił na niej zbyt duży rezonans. A ten zbyt duży rezonans doprowadził do tego, iż powstawały niekontrolowane portale prowadzące do Xen, co następnie wykorzystał Nihilanth. Ale dobra, to tyle o portalach. Teraz krótko omówimy postacie, jakie możemy spotkać w Half-Life Blue Shift. I będą to kolejno Rosenberg, Simmons, Walter oraz G-Man. No to najpierw doktor Rosenberg. Doktor Rosenberg był zaangażowany w bardzo wczesną pracę nad technologią teleportacyjną i, jak on sam stwierdził, praca ta była tak wczesna, że działa się ona na długo, zanim jeszcze kompleks Lambda został w ogóle wybudowany. Możliwe też, że doktor Rosenberg uczestniczył w badaniach, których rezultatem było odkrycie Xen, no bo sam stwierdził, iż jest on częściowo odpowiedzialny za katastrofę w Black Mesa. A jak wiadomo, do katastrofy w Black Mesa doprowadziły badania teleportacyjne, które miały nierozłączną styczność z tym wymiarem. No i ponadto możemy wydedukować, iż doktor Rosenberg posiada co najmniej siódmy poziom upoważnienia. A to dlatego, że prototypowe laboratoria teleportacyjne w sekcji A siedemnaście, jaką odwiedzamy w Blue Shift, wymagają właśnie takiego poziomu upoważnienia. No to cóż, Half-Life udowodnił nam, że istnieje trzeci i czwarty poziom upoważnienia, zatem analogicznie powinien też istnieć pierwszy i drugi, natomiast Blue Shift udowodnił, że oprócz tego istnieje jeszcze piąty, szósty i siódmy. Natomiast nie wiemy, czy siódmy to jest już najwyższy poziom upoważnienia, czy istnieją jeszcze wyższe. I właśnie dlatego powiedziałem, że doktor Rosenberg posiada co najmniej siódmy poziom upoważnienia. No i poza tym nie wiemy nic o tej postaci na pewno.
No, przynajmniej jak na razie, bo jeszcze jest D K. Simmons. Właściwie to ledwo co wiemy na temat tej postaci, niemniej jednak dedukcja może nas dokądś zaprowadzić. Simmons jest mężczyzną w wieku średnim, w takim razie prawdopodobnie od dawna pracuje w Black Mesa, a ponadto w trakcie Blue Shift da się zauważyć, iż Simmons jest doświadczony w pracy z przestarzałą aparaturą służącą do teleportacji. I na podstawie tych informacji możemy wydedukować, iż prawdopodobnie Simmons, tak samo jak Rosenberg, był zaangażowany we wczesną pracę nad technologią teleportacyjną. I prawdopodobnie Simmons, tak samo jak Rosenberg, posiada co najmniej siódmy poziom upoważnienia. Walter. Analogicznie tak samo jak Simmons. Prawdopodobnie Walter był zaangażowany we wczesną pracę nad technologią teleportacyjną i prawdopodobnie posiada co najmniej siódmy poziom upoważnienia. Niemniej jednak o tym naukowcu wiemy nieco więcej. Znamy jego nazwisko, nazywa się on Walter Bennett. Wiemy też, że jego oczy są koloru niebieskiego. <laughs> No, w grze tego nie widzimy, bo jego oczy są zasłonięte przez okulary, ale analiza tekstury zdaje się potwierdzać tę tezę. No i wiemy też, że Walter w przeszłości wielokrotnie miał do czynienia z Xen i znajdującą się tam fauną oraz florą, gdyż był jednym z naukowców, którzy prowadzili w tej dziedzinie badania. A skąd to wiemy? Z Opposing Force, kiedy odwiedzamy laboratoria biologiczne, a Adrian odtwarza hologramową wiadomość przeznaczoną właśnie dla Waltera.
Ah, yes, Walter.
No i w związku z tym, iż Walter na co dzień miał styczność z dziwactwami pochodzącymi z Xen, prawdopodobne też jest to, iż w ramach eskapad drużyn badawczych do Xen kilkukrotnie odwiedził ten wymiar. G-Man. G-Mana w Blue Shift widzimy tylko raz i później całą grę przechodzimy bez ani jednego kolejnego spotkania z tą postacią. Praktycznie większość tego, co miałem do powiedzenia na temat tej postaci, powiedziałem już w filmach podsumowujących grę Half-Life i grę Opposing Force, a więc G-Man i jego pracodawcy. Moja teoria brzmi tak, że pracodawcy G-Mana poszukują wybitnych jednostek, którzy to będą doświadczeni w walce i którzy to będą wręcz takimi rycerzami, którzy przetrwają przeciw wszelkim szansom. A G-Man dla swoich pracodawców jest takim agentem poszukiwawczym. G-Man ponadto prawdopodobnie potrafi podróżować w czasie, albo po prostu zna przyszłość, i zależało mu na tym, aby w Black Mesa wydarzyła się katastrofa. A to dlatego, że wybrał sobie kandydatów i chciał ich umieścić w realiach katastrofy w Black Mesa, aby na podstawie tego, czego dany kandydat dokona w trakcie katastrofy w Black Mesa, ocenił, kto się do takiej roli rycerza nadaje, a kto nie. Najwięcej uwagi G-Man przykuwa Freemanowi oraz Shepardowi, no bo jeden zabił przywódcę Xenian, a drugi zamknął wyłom pomiędzy Ziemią a światem rasy X. Barney po prostu uratował siebie samego i uciekł z Black Mesy. I właśnie dlatego G-Man nie poświęca mu żadnej uwagi, bo to, czego Barney dokonał, nie jest wystarczającym argumentem, aby G-Man mógł wystąpić mu z ofertą zatrudnienia. Natomiast to, co przeżył Freeman i Shepard, już tak. I dlatego tym dwojga ukazał się akurat w momencie, kiedy mieli umrzeć, ratując świat. No i jeszcze pozostaje kwestia tego, że Nihilanth, prawdopodobnie odnosząc się właśnie do G-Mana, powiedział Gordonowi, iż G-Man nie jest człowiekiem. No to skoro G-Man nie jest człowiekiem, to prawdopodobnie jest kosmitą, który przyjął ludzką formę. Co miałoby sens, biorąc pod uwagę to, w jak nienaturalny sposób G-Man się wysławia. Prawdopodobnie nie do końca jeszcze rozumie ludzką mowę. No ale G-Man jest bardzo enigmatyczną postacią i nadal wiemy o nim bardzo mało. Kim jest, czym jest, czy też skąd pochodzi G-Man, dlaczego pracodawcy poszukują takich rycerzy, czy też czy G-Man jest przyjazny, czy też wrogi ludzkości, pozostaje nadal tajemnicą. Skoro już o panie w niebieskim garniturze mowa, to warto też wspomnieć o pewnym rozszerzeniu do Half-Life, które miało się ukazać tuż po Opposing Force i nie był to Half-Life Blue Shift. Rozszerzenie to nazywało się Half-Life Hostile Takeover. Istnieje mało informacji na temat tego, czym to rozszerzenie miało być. Niemniej jednak, na podstawie tego, co wiemy odnośnie do tego rozszerzenia, sądzę, że gdyby prace nad tym dodatkiem doszły do skutku, to dodatek ten miałby potencjał na stanie się jeszcze lepszą grą niż Opposing Force. Hostile Takeover miał mieć swoją premierę w sierpniu roku dwutysięcznego, jednak jest to dodatek, który został anulowany. A bardzo szkoda, ponieważ pogłoski donoszą, iż gra była ukończona w sześćdziesięciu procentach, a do premiery brakowało tylko trzech miesięcy. Deweloperami rozszerzeń Opposing Force i Blue Shift było studio Gearbox Software, natomiast deweloperem Hostile Takeover miało być studio dwa tysiące piętnaście Incorporated. Co ciekawe, gra i jej fabuła miała zostać zbudowana na koncepcie G-Mana poszukującego i testującego swoich kandydatów. Akcja tego rozszerzenia nie odbywała się w Black Mesa. Zamiast tego odbywała się w placówce zwanej Allied Processing, powiązaną z Black Mesa placówką pomocniczą. Natomiast głównym bohaterem tego rozszerzenia miała być postać opisana jako G-Man Junior. I postać ta miała ochraniać placówkę Allied Processing przed rządowymi agentami. I zapewne ci rządowi agenci to żołnierze A T C U. Placówka Allied Processing z zewnątrz miała wyglądać jak typowy kompleks przemysłowy.
Natomiast wewnątrz, głęboko pod ziemią, miała ukrywać stabilny portal do Xen, przez który pracownicy tej placówki przechodzili i pozyskiwali różnorakie surowce. I zapewne tymi surowcami były kryształy, jakie Black Mesa wykorzystywała do technologii teleportacyjnej. Nie wiadomo, czy główny bohater tego rozszerzenia miał być pracownikiem tej placówki, czy jakimś agentem z zewnątrz, ale wiadomo, że w trakcie katastrofy w Black Mesa główny bohater byłby obecny w placówce Allied Processing. Raz wychodziłby na powierzchnię, raz odwiedzałby głębokie podziemia tej placówki i na swojej drodze napotykałby pomoc od oficerów prywatnej firmy wojskowej zapewniającej placówce Allied Processing ochronę. I oficerowie tej prywatnej firmy wojskowej mieli być wzorowani na postaciach z gry Team Fortress oraz pomagać głównemu bohaterowi w walce z A T C U. Gra miała przedstawiać graczowi mnóstwo nowych mechanik, które to mechaniki wymagałyby od gracza korzystania z pomocy od oficerów tej prywatnej firmy wojskowej. Gracz miał odwiedzać różne zakamarki tej placówki Allied Processing i w konkluzji doprowadzić do jej zniszczenia. No i poza tym skrawkiem fabuły znamy jeszcze parę elementów, jakie miały się ukazać w rozszerzeniu Hostile Takeover, ale poza tym to praktycznie nic o tej grze nie wiemy. Postacie, jakie miały się ukazać w tym rozszerzeniu, no to tak jak powiedziałem, oficerowie tej prywatnej firmy wojskowej oraz główny bohater G-Man Junior, o jakim nic nie wiemy. Nowi wrogowie, jacy mieli się ukazać w tej grze, to duży Houndeye i zombie małpa. A to może oznaczać, iż Headcrab jest w stanie przemienić w zombie inne ssaki z rodziny naczelnych. Nowe bronie, jakie miały się ukazać w tym rozszerzeniu, to Vortigaunt Gun, przy pomocy którego dokonywalibyśmy ataku podobnego do ataku Vortiganta, laser satelity orbitalnej, przy pomocy którego moglibyśmy dokonać ciężkiego ataku w określone miejsce, w podobny sposób, w jaki nakazywaliśmy atak w Half-Life, zdalnie sterowany samochód z bombą, która to broń, jak sama nazwa wskazuje, miała być małym, zdalnie sterowanym samochodem, do jakiego były dołączone ładunki wybuchowe. I ostatnia broń, jaka miała się pojawić w tym rozszerzeniu, to czołg, ale czołg, którym moglibyśmy sterować i pojechać w jaką tylko stronę byśmy chcieli. Jak widzimy, rozszerzenie to zapowiadało się dosyć ciekawie. Niestety jednak zostało ono anulowane, dlatego też, no, raczej już nigdy się nie dowiemy, czego ono miało dotyczyć dokładnie. Chociaż też zależy, z jakiej strony się na to patrzy. Nie wiadomo, z jakim odbiorem tak naprawdę by się spotkało to rozszerzenie. Nie wiadomo, czy graczom by się spodobał fakt, iż akcja tego rozszerzenia nie miała miejsca w placówce Black Mesa. Tak samo nie wiadomo, czy w ogóle graczom spodobałyby się te nowe mechaniki, jakie Hostile Takeover miał zaimplementować. No ale dobra, teraz to jest już tylko sfera gdybania.
Koniec końców, nie Hostile Takeover, a Blue Shift stał się drugim w historii rozszerzeniem do Half-Life. Dlatego też powróćmy teraz do tematu tego odcinka. Zanim jednak powrócę do Blue Shift, muszę odnieść się do pewnej ważnej sprawy. W odcinku numer cztery obiecałem wam, że w odcinku numer sześć poruszę kwestię tego, w jakich tak naprawdę czasach odbywa się akcja pierwszego Half-Life'a i jaka jest faktyczna data katastrofy w Black Mesa. Cóż, niestety, przepraszam, ale muszę was zawieść. Myślałem, że jestem wystarczająco przygotowany do tego, aby przeprowadzić monolog na temat tego, w jakich tak naprawdę czasach odbywa się akcja pierwszego Half-Life'a, ale okazało się, że dopóki nie zrobię serii z Half-Life Decay, to nie będę miał wystarczająco dużo punktów odniesienia, jakie będę mógł wykorzystać w ramach dowodów i argumentów potwierdzających czy też przeczących określonym założeniom. Dlatego wygląda na to, że tą kwestię będę mógł poruszyć dopiero w ostatnim odcinku serii Half-Life Decay. Jak na razie jednak, co do tej sprawy, to mogę wam powiedzieć tyle, iż mam dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że prawdopodobnie nareszcie poznaliśmy rok, w jakim odbywa się akcja pierwszego Half-Life'a. A zła jest taka, że zdania są bardzo mocno podzielone i możliwe, że akcja pierwszego Half-Life'a nie odbywa się w ogóle w maju. A ja w związku z tym przez ostatnie dwa lata wprowadzałem was w błąd. No ale dobra, krótko mówiąc, więcej w Decay. Oczywiście zakładając, że seria z tej gry na moim kanale w ogóle powstanie. Dobra. No to teraz na zakończenie przedstawię swoją opinię odnośnie do rozszerzenia Blue Shift. Nie da się ukryć, że dodatek ten to nie jest ten sam poziom co Opposing Force. Obiektywnie Blue Shift jest gorszy od poprzedniego dzieła od Gearbox. W Opposing Force mamy rozbudowany arsenał, a w nim nowe bronie. Mamy także nowych wrogów i nowe mechaniki, na przykład wspinanie się po linach, czy też współpraca z żołnierzami, a nawet strzelanie z moździerza. A w Blue Shift takich nowych mechanik na próżno szukać, no chyba że mowa o tej mechanice polegającej na zbieraniu hełmów i kamizelek w ramach pancerza. Blue Shift jest także krótszy od Opposing Force i nie ma żadnego oryginalnego soundtracka, bo w wersji na PlayStation dwa Blue Shift wykorzystał soundtrack pochodzący z Half-Life, a w wersji wydanej na komputery osobiste Blue Shift wykorzystał soundtrack, jaki możemy usłyszeć w Opposing Force. Niemniej jednak uważam, że na przezwiska w stylu Half-Life Bullshit rozszerzenie to nie zasłużyło. Choć Blue Shift to taki trochę odgrzewany kotlet, to nie da się ukryć, że jest to nowe Half-Life'owe doświadczenie. Walczymy z dobrze nam znanymi Xenianami, odkrywając coraz to nowsze zakamarki niekończącej się tajemnicy w postaci enigmatycznej placówki Black Mesa. No i ponadto odwiedzamy Xen, a nasze zmagania są wynagradzane happy endem. Co najważniejsze, wraz z premierą rozszerzenia Blue Shift miała miejsce premiera paczki modeli wysokiej jakości. Dlatego w związku z tym uważam, że Blue Shift to całkiem dobry dodatek do Half-Life, w który warto zagrać, jeżeli jest się fanem serii Half-Life. Czy natomiast warty swej ceny?
No, zależy kogo spytamy, ale zgaduję, że wielu osobom nie spodobałby się fakt, iż Opposing Force i Blue Shift są w tej samej cenie. No i dobra, tutaj kończymy swoje przygody z grą Blue Shift, a ja dziękuję Wam za oglądanie filmów z tej serii. Zamierzam zrealizować kolejne serie z gier Half-Life, no ale niczego nie obiecuję. No ale mogę powiedzieć tyle, że Half-Life dwa jest grą, jaką mam w planach. Czy mi się to uda? No, jeżeli oglądacie ten film parę miesięcy po jego publikacji, to na pewno już wiecie, jaki jest rezultat. Tak czy inaczej, to był Sebek pięć tysięcy dwieście czterdzieści pięć. Trzymajcie się, no i do usłyszenia.